Dziękuję, dziękuję. Nie tylko za to, ale i za oddanie, lojalność i wysiłek, który wszyscy wkładacie w naszą firmę. W imieniu taty i swoim chcę wam teraz podziękować. Nie zmieniajcie się. Przepraszam, słucham panią. Pan Kurana? Kim pani jest? Nie może pani wejść do środka. Tania? Tak, proszę pana. Zaczynam prezentację. Dopilnuj, żeby mi nikt nie przeszkadzał. Dobrze. Miłego dnia. Nie może tam pani wejść bez pozwolenia. Co wy sobie myślicie? Wyrzucacie ludzi z domów. Proszę się uspokoić. Ja mam się uspokoić? Łatwo mówić. Czy ktoś wyrzuca panią z domu? Pewnie nie. Uspokój się. Jeszcze czego? Proszę zrozumieć. To pani nie rozumie. Chcę się spotkać z panem Kuraną. Nie dotykaj mnie. Co się dzieje? Zawołaj pana Kuranę i to już. Tania, słucham. Co tam się dzieje? Co to za hałasy? Przepraszam najmocniej, już idę zobaczyć. Zajmij się tym. Pana Kurany nie ma, pojechał do Londynu. Naprawdę? Czyli ta tablica powitalna jest dla jego ducha? Proszę mi uwierzyć, pan Kurana przyjechał tu tylko na chwilę. Musiał złapać samolot i pojechał. Świetnie. Proszę mi dać jego numer. Nie mogę tego zrobić, proszę pani. W takim razie nie ruszę się stąd, dopóki nie wróci. Dlaczego nie chce pani zrozumieć? To pani nie rozumie, muszę się z nim zobaczyć. Oto jego adres mailowy. Proszę go wziąć, ale nic mu nie mówić, bo nie powinnam go nikomu dawać. Ten adres wystarczy, żeby skontaktować się z Siddharthem Kuraną. Nie pozwolę mu wyrzucić dzieci z domu. Kopia raportu dojdzie jutro. Chwileczkę. Panie Kurana, jeśli ma pan odwagę, proszę przyjść na mój teren. Cóż, podsumowując dzisiejszy dzień... Satish, chodź, proszę do mojego biura. Mogę wejść? Tak, proszę. Wołał mnie pan? Jakaś kobieta z Krishnawadi ciągle wysyła mi maile. Pisze, że jeśli mam odwagę, powinienem stawić się na jej terenie. W przeciwnym razie mam zmiatać do Londynu. Straszy mnie połamaniem nóg. Dlaczego tak się wścieka? Chciałbym zadać panu kilka pytań. Oczywiście. Przede wszystkim, czy my dopuszczamy się jakichś nadużyć przy przenoszeniu ludzi? Czy na pewno wszystko jest w porządku? Czy ci przesiedleni ludzie dostaną nowe domy, czy nie?
Bo ta kobieta, która wysyła maile, pisze, że będzie miała bezdomne dzieci. Czy to prawda, że jej dzieci wylądują na ulicy? Bo to nie byłoby w porządku. Rozumie mnie pan? Tak, proszę pana. Nie, nie rozumiem. Zapewniamy im domy. Ale oni sprawiają problemy. A ta dziewczyna specjalnie wykorzystuje dzieci do swoich celów. Nie możemy się zgodzić na to, czego żąda. W porządku. Dobrze, proszę pana. Co to za matka? Wykorzystuje dzieci do własnych celów. Co za ludzie tutaj żyją?